Siema, z tej strony Czajnikowy. Dzisiaj chciałbym wam pokazać trzy fajne ozdoby sportowe. To już taka może być seria. I następne ozdoby będą, ile będzie ozdób, ile będzie łapek w górę, tyle będzie ozdób. Więc zaczynamy z pierwszą ozdobą. Pierwszą ozdobą jest kosz do piłki koszykowej. Bierzemy na przykład taki blok i rzucamy Q. Tutaj fajnie, fajnie spada wolno. I sobie tak możemy rzucać. Do zbudowania tego potrzebujemy płotki dwa, znaczy trzy, pajęczynę oraz drzwi. Z tych paru rzeczy musimy zbudować tak, jak kosz wygląda. Tylko że tyk, tyk. Później bierzemy sobie, może być, tutaj nie musimy robić tak jak ja. Kładziecie to, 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 to i to. Kładziecie pajęczynę. Dookoła pajęczyny obstawiacie płotkami, znaczy tabliczkami. Jest gotowy kosz. Teraz wrzucacie Q. Nie umiem. Aha. Q. Niestety nie trafiłem, to było widać. Dobrze. Następną ozdobą, niestety z nią się nie da nic robić, to jest taki bardziej dla ozdoby. Jest piłka, znaczy bramka do piłki nożnej. Do zrobienia takiej bramki potrzebujemy żelazne bloki, pajęczynę lub szkło. Kładziemy blok. Możemy zrobić parę wersji tego. Możemy zrobić tak. Tak. Można też zrobić tak, o. Jest bramka, jest. No, następną rzeczą jest bardzo fajna rzecz, najlepsza. Piłkarzyki. Mi się bardzo podoba. Jak widać. Po co będziemy potrzebować żelaznych klap, stojaków, czapek dwóch kolorowych, endroda, jasnej gliny utwardzonej. Będziemy potrzebować jeszcze tłok, I pochodnia. No, możemy wziąć to. To bierzemy. I zaczynamy. No to pierwszą rzecz, co robimy, kopiemy dołek. Taki o. Tak o. Aha, jeszcze słupek. Położymy sobie tu i tu. Bo nie chcę się później robić. Bierzemy sobie słupek. Kładziemy tu, tu. Bierzemy, kładziemy prosto. Kładziemy tutaj tłoki. Przesuwamy. Tylko musimy pamiętać, że na początku niszczymy zasilanie. Nie, właśnie odwrotnie. Właśnie na początku niszczymy tłok, a później zasilanie. Czyli tyk, tłok, niszczymy zasilanie. Tyk, tłok, zasilanie. Możemy płotki zniszczyć. Dobrze. No to dalej stawiamy ludzików. I co mamy dalej zrobić? Żeby zrobić tą obudowę, musimy wykopać tej dziurki, dołek taki, fortecę jakby dla tych ludzi. I zbudować na dwie kratki. No i kopiemy. No to co nam już nie będzie potrzebne? Płotki nam nie będą potrzebne. Stawiamy jakiś kamyk. Dziurę sobie postawię. Dobra. I dalej co robimy? Bierzemy pochodnie, stawiamy tutaj, w tej fortecy naszej. Następnie bierzemy na przykład, dobra, dirta sobie weźmiemy. Kładziemy dirta. Pyk, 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 pyk i pyk, pyk. Dalej potrzebujemy włazów żelaznych i robimy tak o, tyk, tyk. Jeżeli nam się nie chcą postawić, no to niszczymy tutaj blok i stawiamy jeszcze raz. To zadziurowujemy. Pyk i stawiamy blok. Pyk, pyk, stawiamy bloki. I jeszcze ostatnie pyk, pyk, stawiamy bloki. Co możemy już czapki dać.
Możemy dać kolory, jakie chcemy tych czapek. Dobrze to zrobiłem? Chyba tak, dobra. Dalej co robimy? Bierzemy, obstawiamy to, jakbyśmy zamykali. Robimy kopułę nad tym. Stawiamy słupki, znaczy endrody. Jeżeli ktoś ma angielską wersję. Niszczymy to. Coś. Z drugiej strony pójdziemy. Coś nie chce nas się słuchać. Stawiamy nasze tłoki. Następnie włączamy je. Dalej niszczymy zasilanie. Kładziemy obojętny jaki blok, żeby się nie przyczepiło. Kładziemy tyk, tyk, tyk. Włączamy jeszcze raz wszystko. Wyłączamy to tu. I mamy superowe piłkarzyki. Dobra. Jeżeli ten filmik Wam się podobał i chcecie więcej takich fajnych budowli, no to przypominam, każda łapka to nowa budowla. Więc zapraszam do następnego odcinka. Ja się z Wami żegnam. Hejo, do zobaczenia i cześć. Pa!